Słuchajcie, drodzy widzowie, przez pół filmu Makeup Alert jestem rozmazana po prostu niczym panda. Moje y, oko jest rozmazane gdzieś, nie wiem, do połowy policzka. Więc się zdenerwowałam, bo to tak jest, jak się po prostu żydzi na waterproof e, odpowiedni e, waterproof maskara.
<laughs> Waterproof maskara.
I teraz będziemy taką oglądać. Taką o! Taką o!
Dobra, więc wracamy do filmu, i a później jeszcze w takim samym wydaniu się pożegnamy.
Będziecie mieć tak zwaną klamrę kompozycyjną.
Tak. Nagrywamy to naprawdę, słuchajcie, trzeci raz. Na szczęście temat jest taki, że to, że jest zmienny, dokładnie.
Że jest zmienny.
I to, o czym będziemy mówić, się płynnie zmienia, więc nie musimy siedzieć i klepać tutaj tego po raz trzeci. W ogóle zdarzają się odcinki, które nagrywamy i one w ogóle nie wychodzą, bo no jest dużo różnych <laughs> czynników. Pierwszy raz nie poszło, dlatego iż karta nam się zepsuła.
Tak. Wyrwałyśmy w ogóle wnętrzności karcie.
Drugim razem dźwięk się spieprzył.
Mhm.
I nie, ja nie jestem inżynierem dźwięku, <laughs> więc
W ogóle mnie to rozwala. Tak jakbyśmy pierwszy raz w życiu nagrywały cokolwiek, no. Jeszcze z tą.
dramat. <clears throat> Przepraszam bardzo, przepraszam drodzy widzowie.
No, nie, no luźno.
Dobra, powitamy się być może.
Tak.
Witajcie drodzy widzowie, z tej strony my, wasze ulubione czarownice. W dzisiejszym odcinku postanowiłyśmy sprawdzić, co zrobić, żeby odnieść sukces na YouTubie. Ponieważ jak wiecie, nagrywamy już trochę i no na razie jest z tego gówno.
No, pięć subskrypcji na krzyż, a nasi znajomi tylko przychodzą i pytają: ej, jak tam, wy macie hajs z tego YouTube'a, co wy robicie? Coś zawodowo przy tego YouTube'a? Mamy tak, what?
Stwierdziłyśmy, że musimy odwiedzić kartę na czasie.
Tak, i, i zobaczyć i przeanalizować przede wszystkim, mhm. jaki content trafia do mas. Miałyśmy, słuchajcie, zrobić top dziesięć, ale stwierdziłyśmy, że są historie, które nas bardziej lub mniej interesują, więc zrobimy po prostu te, które nam się najbardziej wstrzelają w temat.
No, taki przegląd.
Tak.
Przegląd, ja od razu mówię, że siedzę tutaj z chusteczkami, ponieważ mam katar od tysiąc czterysta dziesiątego.
Tak.
Jeśli ktoś mi mówi, że, że wie, co to jest chroniczny katar i chroniczne zapalenie zatok, nie, nie wiem. Zaczynamy od yy,
No to ty wybieraj. Nie jest wsioryba.
Chillwagon z Stukupuku, tak, może być.
No jedziemy.
Które to jest miejsce? Żeby aż tak daleko się nie wybierać też. piętnaście. Ja myślę, że git, nie?
Dobra, dawaj.
Jest Żabson w nowej odsłonie człowieka kciuka.
Ja się nie wypowiadam. Żuwlam go jako Jezusa. Dawaj dalej.
Już reto tam widzę z tyłu.
Ale oni siedzą w transformatorze.
Oni nie siedzą w transformatorze, oni siedzą
A, u kogoś starego.
u Żabsona starego na złomowisku.
Okej, tak.
Ja mówiłam, że ja, jeśli chodzi o obrzeża internetu, ja jestem wszędzie.
Nawet, nawet na złomowisku starego.
Nawet, <laughs> nawet, nawet wiem, że to jest złomowisko starego Żabsona, chociaż Żabson mnie tak interesuje tyle, co zeszłoroczny śnieg.
No.
Uber Weed na zamówienie.
Coś mi się w czoło stało.
To, to tak jak Guziorowi wtedy.
Guziorowi też się coś stało w czoło. Co, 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 jest, co się z wami dzieje?
Postrzeleni wszyscy są.
Co się dzieje na tym, na tych, tych, na tych fresh and dope'ach, bo tam...
Z procy dostali.
Tak.
Wagon to plemię. Mam czerwone gały, choć nie byłem na basenie.
I tu się zaczyna nasza rozkmina. Mam czerwone gały, choć nie byłem na basenie. Ty, nasz najdroższy, ja nie wiem do kogo mam go, Miłoszu Czesławie. No po prostu nie mogę tego słuchać. Co on śpiewa?
Moim jego ulubionym tekstem jednak jest ten: chcesz żyć smakiem chwili, a jesz smakiem figi.
Smakiem figi.
<laughs> To jest mój ulubiony.
A tak, ale nie, z, z ogródka sąsiada też lejemy i lejemy, że jest płytka jak jego umywalka.
Tak.
Tu sopli, ja tu prażę w chillwagonie, mam miliony stopni.
Czemu mi wyganiasz sen z powiek, on jeszcze do mnie nie było go. Pyta, co zamawiam, czy moet, a ja w sumie chciałem se piwo wziąć. Obsługa się patrzy na dłonie i myśli, co sobie na bas wlatam. Czy to ten, co jest w zespole i śpiewał, że niby na palcach gra?
Ale mi się podoba on.
Powiem ci tak, ja lubię Reto. Pomimo tego, że nie podoba mi się do końca, jaką drogę obrała jego kariera, mm. ja lubiłam te jego takie mroczne historie, takie początkowe, jak on był taki totalnie wulgarny. On w ogóle według mnie ma duży potencjał taki wizerunkowo-skillowy.
Znaczy nie wiem, ja nie mam zdania. No gdzieś tam sobie obrał taką, taką drogę, jaką sobie obrał, jaką chciał, ale nie, on mi się wciąż podoba mi się.
Jaką chciał, no.
On.
Pierwszy wniosek ze stuku puku, co trzeba robić, żeby być na czasie? Trzeba siedzieć u Żabsona na, starego na złomowisku. Nie, nie wiem, czy nam się to uda, więc idziemy dalej.
No, nie wiem też.
Jeździmy wózkiem sklepowym, bardzo ciekawe przeżycie kamerzysta. Nie interesuje mnie ta sytuacja.
Chyba też nie.
Dancing with the Stars, taniec z gwiazdami dziewięć, odcinek Tomasz i Natalia. Ja to oglądam.
Dawaj.
Jajfa zatańczy para numer dziesięć. Tomasz Gimper dział.
On wygląda jak Gąsowski po odchudzeniu się.
Nie, Jezu, słuchajcie. <laughs> Tak, przede wszystkim ja już, ja już wiem, co będzie, jak ten człowiek się obróci. Bo ja mam fobię męskich dup w eleganckich spodniach. Boże, i tak, Jezu, nie! Słuchajcie, mnie w ogóle wszystko żenuje, naprawdę. W ogóle ja mam jakoś przesterowany ten taki czujnik chujozy, nie? Mnie, mnie żenuje wszystko, totalnie. I teraz wiem, że jest przede mną bardzo duże wyzwanie.
A mi też jest głupio już. Te miny, kurde! Ja wiem o tym, że to jest wczuta w taniec i generalnie taniec towarzyski się z tym wiąże, że trzeba być bardzo namiętnym na parkiecie, na twarzy, że trzeba okazywać te emocje, ale tak jak powiedziałam, ja tego nie, nie lubię oglądać. Nie, nie lubię. Mi się to nie podoba.
A jakbyś była popularna, wzięłabyś udział w Tańcu z Gwiazdami?
Jakbym ja mogła tańczyć rave, to tak. <laughs> Na rave'ie to bym poszła.
No nie, no normalny.
Nie, chyba.
Ja w życiu.
Nie, ja chyba nie poszłam. Czy ja bym...
Ja jestem tak lewa, jeśli chodzi...
Nie wiem, ile by mi hajsu musieli za to zapłacić, Margo.
Mi, mi, ja bym w ogóle, ja nie wiem, czy ja bym w ogóle przyjęła jakąkolwiek kwotę.
Ty byś nie poszła, bo ty taka jesteś, że... <laughs> Ona myśli, no bo ja jestem lewa.
Że...
Nie.
Jezu, nie no. Znaczy wiesz co, ja doceniam to, że ludzie się uczą, że ludzie wkładają milion wysiłku, żeby jakkolwiek to wyglądało.
Ta, w tych piórach. Nie, no jasne, serce.
No, ja uważam, że to jest ogrom pracy, ale z drugiej strony, jak ja to oglądam, to czuję się źle.
Ale Margo, nie możemy też się winić jakby za to, że coś nam się nie podoba. No gusta są, słuchajcie, różne. Ja nie lubię tańca towarzyskiego i koniec końców. No.
A trochę jej tak da?
Margo, teraz się wyobraziłam, jakby jej naprawdę zapłacili bańkę i jakiś gość by przez nią skakał w tych gaciach opiętych na dupie, na latał w piórach.
Nie, ja bym... Trauma. Ale wiesz co, ja bym wzięła, ja bym miała ten milion i ja bym musiała go, go przeznaczyć, ja przeznaczyć go na poprawę zdrowia psychicznego, nie?
Spieprzać.
Bo to inaczej by się nie skończyło.
No.
Kolejny wniosek, żeby być na czasie, trzeba być w Tańcu z Gwiazdami i być gimperem.
No to Margo, to nie grozi, mi zależy, ile zapłacą.
Spróbowaliśmy wszystkiego z Ikea, kanał mniej więcej.
Pokaż. Najwyżej wyłączymy.
Czy zjemy wszystko z Ikei?
Przekonajmy się.
Aha, zacznijmy od tego, że ci kolesie wyglądają w ten sposób, że pan od lewej jest Kubusiem w ogarniętym stanie, pozdro Kubuś, a drugi to jest <laughs> gość, który miał przeszłość nu metalu i stwierdził, że będzie normalny, więc obciął włosy.
Tak. Pozdrokuj, nasz kumpel. Były metal. Ale broda mu została.
Ale i tak w ale i tak skry, w skrycie, skrycie słucha Linkin Park.
No, ale chcemy też jeszcze to zaznaczyć, że bardzo ładne tło i, i fajnie.
Bo ma restauracyjną część i ma część taką bistro, no fast foodownię nazwijmy to, że bistro się nazywa.
Dokładnie tak. I bistro na dole. No ale się nazy- nazywają to ładnie bistro.
Stara, jak mi chłopak wyskoczy w takim...
Prawda? Nie mogę na to patrzeć.
Jak mi wyskoczy w takim y, bluzie z kapturem w krótkim rękawie, to jest koniec, to jest...
Jeszcze taki cienki materiał. No, to co będzie? Koniec znajomości.
Koniec.
Dla naszych widzów, czyli dla was.
A gość z Gryffindora.
No ta właśnie, w musztardowej tej z tym. Musztardowej tej z tym. Super.
Z takich klasyków hot dog.
Ikra z łososiem. Hot dog musiał być, musiał być
Hot dog musiał być hot
Lubisz żarcie z Ikei?
Hot doga lubię.
Ja też lubię hot doga.
No nie?
No.
I ciasta też mam spoko.
dog, więc mamy hot dog też w wariancie wege bodaj.
być hot dogi.
To jest chyba wege.
Nie, będziemy musieli
To jest akurat pedaliada.
Będziemy musieli sprawdzić.
Może wiesz.
Ja bym przewinęła, bo to trwa czternaście minut to ich jedzenie.
Ale czemu my nigdy nic nie jemy?
No to testujmy coś.
Tylko my po prostu nie...
Bo my pijemy <laughs> zamiast jeść po prostu. <clears throat> No, no.
Nie.
Ej, ale ja, my możemy zrobić jakiś, jakiś test, tylko ja nie wiem czego.
Win.
Win, dobra, ale do żarcia. Ser, serów i win.
Ja nie jem serów ostatnio.
Nie lubisz?
Nie, znaczy lubię, ale nie mogę jeść, bo mi pan dermatolog zakazała.
Aha.
Nie mogę jeść serów, ani mlek i nic takiego. W ogóle nic nie jem ostatnio, bo jestem nieszczęśliwa.
Mlek. No dobra, w dupie to mieć. No nażarli się, pojedli, popili, to spieprzać. No,
<laughs> Ja się oplułam twój komputer.
<laughs> no dobrze, zapraszam. Najładniejsza dziewczyna z kreskówki. Chcemy to widzieć? No tak, tu...
A my już wybieraliśmy najfajniejszych gości dla nas.
Ale skąd?
Z moich alternatywnych rzeczywistości.
A ja kogo wybrałam?
No ty wybrałaś tego, jak on się nazywa?
Aha! Toma. Ale ja jednak Gierszała bardziej kocham.
Hiddlestona.
Ja odwołuję to.
A niektórzy może nawet oglądają je nadal. Na dzisiejsze
O, on ma dwie, dwie kamery, to też może jest taka podpowiedź dla nas.
Dwie kamery.
Tak.
Staramy sobie z jedną, nie umiemy dać rady. Ta po Bollywoodzie, po, po, po dźwięku, ja po dziennikarstwie, gdzie miałam, słuchajcie, warsztaty w filmówce, w radio. Nie, nieważne.
O, o. Znowu nie wyszło.
Wszędzie, tak jest ekran wszędzie.
Zasady są takie. Na panelach, które tu widzicie, będą pojawiały się postacie z kreskówek. Za każdym razem muszę wybrać jedną z nich, a drugą eliminować. Wyeliminowana znika, a na jej miejsce pojawia się kolejna.
No to nasze.
I tak do samego końca, aż wyłonię top jeden dzisiejszego odcinka.
O, odgapili też.
Jest to oczywiście rzecz gustu i nasze zdania mogą się różnić, dlatego też po obejrzeniu odcinka zachęcam was do wspólnej zabawy w komentarzach i napisania
Możemy tak zrobić o wrocławskich skaterach. Nie dobra, no tego nie chce mi się.
Dobra, zobaczymy, kto, ale czekaj, jaka będzie konkluzja.
wpada.
Zobaczymy, kto wygra.
Ale i nagroda pocieszenia, bukiet pięknych czerwonych kwiatów.
Wygra czarodziejka z Księżyca pewnie.
Jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek w tym formacie, na przykład z postaciami z seriali, z kolejnymi postaciami z kreskówek,
O nie, jakaś inna typiara wygra.
Słuchaj, jesteś żenujący gościu, yy, <laughs> dlatego, że, że jesteś starym człowiekiem, który łysieje i wybierasz jakieś anime.
Ojej. Margo, on ma dwadzieścia lat pewnie.
Nie rób tego. No to przepraszam cię bardzo, że wyglądasz tak w ten sposób, no.
<laughs> Ona go się przeprosi za jego wygląd.
Dobra, idziemy dalej. Egzorcysta ksiądz Natan, odcinek trzeci.
Czy to jest dobrze, czy to ja myślę, że to jest robione przez, przez tego, przez Walaszka? Na bank! Na bank.
Wieś Kleszczówka.
Mm, oczywiście, że tak.
Jedno z bardziej nawiedzonych miejsc. Lepiej nie pokazywać się tu po zmroku, a najlepiej wcale.
Słuchajcie, nie. Ja to chcę obejrzeć od początku, bo mi egzorcystę już po polecali w opór, w ogóle w opór ludzi. Ja się zatrzymałam póki co na blok ekipie. W każdym razie ja Walaszka uwielbiam i kiedyś do niego wrócę. Tylko muszę od początku. Na kaca zawsze pomaga.
Ale oglądamy gra, trailer, y, oficjalny trailer y, Gry o Tron, dlatego iż ja go nie oglądam i czekałam to na, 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 na dziś.
Dawaj. Też nie widziałam. Też nie widziałam.
Zostawiłam sobie to na dziś.
Dawaj. Jezu, tą kocham.
Jezu, kocham Grę o Tron!
Ale ja w ogóle ją kocham. Jak się nazywa?
Ją też. No tak.
Tej nie lubię.
Tej też nie lubię, tej Sansy. Ruda jest i w ogóle brzydka.
Wkurwia mnie. <laughs> Tak, dokładnie, to się denerwuje.
Our enemy doesn't tire.
Ja tylko żałuję, że Khal Drogo tak był krótko. Chyba że powrócił. Nie? Nie? Kurde, myślałam, że mi zaspoileruje pozytywnie. Oplułam znowu.
<laughs> Ja w ogóle ja tyle razy oplułam.
Dzisiaj mamy plucie na komputer.
<laughs> Dobra.
Dobra, co dalej?
Ej, weź dziesięć ciekawych gadżetów do łazienki, zobaczymy, może ci się przyda w pracy.
Aha, okej.
W sensie...
Jezu, bo to dziwnie zabrzmiało.
<laughs> Żebyś pisała artykuł, bo... No.
No, no.
Numer dziewięć. Chyba każdy zna to uczucie, kiedy po gorącej kąpieli całe lustro jest zaparowane, przez co nie możemy się w nim przejrzeć i zobaczyć, jacy piękni i czyści jesteśmy. Aby nie musieć więcej
O, to ja po melanżu.
Ja u fryzjera.
przecierać go ręką, tworząc, zastanówcie się nad zmianą płytek na takie, które świecą w ciemności.
O, to jest
Tak, płytki, nie
To jest fajne.
fajne.
żadnych naklejek, które tylko szpecą ścianę. Przy zapalonym
Ty, ja o tym napiszę artykuł, Margo. O świecących płytkach.
No mówiłam ci, stara, mówiłam ci, że ci się to przyda w pracy? Słuchaj mnie, ja mam zawsze najlepsze rady.
Fajne, dobrze.
świetle ściana wygląda zupełnie normalnie.
Ale czad.
Po zgaszeniu jednak bije na głowę nawet romantyczne zapachowe świece. Płytki dostępne są w różnych kolorach. Numer cztery.
Se kupię.
To krwista mata podłogowa. Ten z pozoru zwykły łazienkowy dywanik zmienia kolor na czerwony pod wpływem
Ja zawsze się dziwiłam, czemu ja tego nie mam. Przecież to jest tak w moim stylu, w krwawym komediodramacie.
To tak. Komediodramacie.
<laughs>
No.
jest dozownik do glutów, to znaczy dozownik do mydła, ale w kształcie ogromnego nochala. Doniczka jest łatwa do zamontowania na
Coś dla mnie! Ja uwielbiam nosy.
Ty, Margo.
ścianie, a najlepszy efekt daje wtedy,
Ale wiecie co? Takie to byśmy coś mogły zrobić. Na przykład my byśmy mogły zrobić dziesięć fajnych rzeczy do wina.
No takie, to, to tak jak coś mniej więcej jak poleciłyśmy pięć rzeczy do oglądania na kacu, to, to wciąż jest ten sam pomysł.
Tak. I ten drugi odcinek, którego nigdy nie wypuściłyśmy. A propos odcinków, których nie wypuściłyśmy, bo taki też nam się przydarzył.
Tak, miałyśmy taki odcinek, y, czarownice polecają różne fajne rzeczy i nie poszło, dlatego że nagrywałyśmy go o, o czwartej rano.
O czwartej rano?
Jak ja zobaczyłam, jak my tam wyglądamy, to stwierdziłam, no nie.
Mm-mm. Mm-mm. Crashtest, no ale crashtest znamy na pamięć już.
Jest problem. Ja chcę to.
No dobra, no.
Na, której, na którym miejscu? Na, na drugim. Problem crashtest. Uważam, że to jest yy, chyba najlepszy numer z tej płyty.
To mimo że człowiek kciuk polecił.
Tak, Człowiek Kciuk polecił. W, w momencie y, premiery tego Człowiek Kciuk na Instagramie powiedział, to jest zajebisty numer, arcydzieło i ja mówię, eh, właśnie odsłuchuję tą odsłuchuję tę płytę, kliknę.
Niech mu będzie.
Klikłem i mówię, tak, Żabson, przyznaję ci rację, Kciuku.
Tak o!
<laughs> Tak o. W ogóle ja wiem, że na przykład za rok, jak wrócę do tej płyty, będę płakać. Bo to mi się będzie tak kojarzyć z tym etapem, który my mamy teraz.
Kojarzyło. A mamy super etap.
No mamy bardzo dobry etap w życiu w ogóle, śmieszny, pomimo tego, że jesteśmy biedne.
Tak.
Ale ogólnie to jest dobrze.
Ja nie widziałam w ogóle teledysku.
Ja widziałam, ja widziałam. To jest z tymi dziećmi, z tym gościem. Wiem, on do domu wraca. Problem, super problem.
Tak, problem jest super, nie będziemy nigdy problemem, więc na pewno...
Bo na pewno nam nic z tego nie wyjdzie.
<laughs> Na pewno nie grozi nam to. Ale numer jeden, afirmacja życia kuce z Bronksu. Słuchajcie, moja mama subskrybuje dwa kanały. Jeden to jest nasz, <laughs> a drugi to jest Dem.
Ja generalnie Dema kocham i moja miłość, słuchajcie, od, do Dema zaczęła się od kota Daytona.
Od kota się... No tak samo pewnie. Od kota Daytona, ja tak samo.
No. Kot Dayton i później wjechały y, historie z piaskiem, z handlem piaskiem na pustyni i ogarnij się. Eee, po prostu jest cudny. No dobra, dajemy to?
Tak.
Tak, afirmacja życia. Teraz o to tutaj chodzi w serialu Kuce. Hmm, a brzmi bardzo kusząco, jakby co, to mnie zapisz na to. Sześć Kuce, co robicie? Jak to są?
Skończyliśmy kartę na czasie. Czekajcie, bo mamy bonus, bo tutaj jest proponowany. Dlaczego Fitlovers nie piją alkoholu? U Kuby Wojewódzkiego.
Dawaj.
Ja chcę, ja chcę zobaczyć.
Dobra. Wyobraź sobie nazwę dwie u Wojewódzkiego na kanale.
Ale ja bym nie poszła do niego, go nie lubię.
Ja bym poszła, no co ty opowiadasz?
O Jezu, ja bym chciała do niego iść.
Ta nic nigdzie nie pójdzie.
Nie, ja pójdę, ale tam gdzie chcę, a tutaj nie chcę. Ja, ja gardzę nim.
To byś nim pogardziła na wizji.
Ale to wiesz, to taka...
No co, potyczka by była jak Doda. No bo Margo mi trochę Dodę przypomina, jakby ktoś nie wiedział. Słuchajcie, nie wiem skąd się bierze to porównanie, ale Margo też to w głębi duszy czuje i kiedyś mi powiedziała, że coś w tym jest. <laughs> Coś w tym jest.
Od zawsze to było dla mnie takie odstraszające. I zapach, i smak.
Zapach i smak. No dobrze, a pozostałe atuty?
Pić do tego, nie muszę mieć kaca, nie musi mi się trząść ta ręka. <laughs> Tak.
A chuja wiesz, w szafie
Ale nie czujesz się
Ja się śmieję.
śpisz. Słuchajcie, to co? To, to zakończamy tą sytuację. Czy jakieś wnioski wyciągnęłyśmy? Nie, nie wiem. Może coś zjemy na wizji. Mm.
<laughs> Zjemy na wizji.
No, ra...
Oprócz picia notorycznego.
no, no rapu no, nagrywać nie będziemy. Mm.
No, walaszkiem też nie zamierzamy być, bo nawet się, nam się to nie udało.
No.
Tańczyć się z gwiazdami nie zamierzamy, chociaż to jest tutaj u mnie pod rozwagą.
Mm. No ja jednak nie, za żadną kasę, nie.
Margo, że za żadną kasę. A co byś zrobiła takiego żenującego jeszcze, powiedz?
Jezu, nic. Nie, nie, ja nic bym nie zrobiłam za żadną kasę.
A do Big Brothera byś nie poszła?
W życiu, w życiu, nie.
Ale później lecisz na Bahamy, masz w dupie to.